Dobra, idziemy sobie skrytkę pod fontanną. Taką kryjówkę chowanego. Tu klikamy. I tutaj przez ścianę trzeba się przedostać. I tu was nikt nie znajdzie, bo pod fontanną nie widać was. Możecie tu sobie kryjówkę zrobić.
What?
I teraz tu przechodzicie. I druga kryjówka. To teraz trzeba na, na przykład kartę ukraść z banku. I będzie pikał alarm. Później uciekamy przez kratki. To jest ostatnia.
Jesteś zawsze
Idziemy z kartą. Dobra. Teraz tą kartą odłożymy. Bierzemy bombę. Startujemy. Pika alarm. My przechodzimy przez kratki. I idziemy tu. Tu. Chodzimy. Tutaj jesteśmy. Tam jest wyjście. I tutaj właśnie przez te kratki się wychodzi, ale zwiedźmy jeszcze tą celę. Tutaj są jakieś szafki. Tam jest przejście. Kratka. Sorry za psy. I tu są kartony. Tutaj możemy sobie biurko postawić. O i teraz wychodzimy z tego. Tutaj teraz wchodzimy. I musimy sobie wybudować domek. Byle gdzie. Na piętnaste akurat. Na szesnaste chyba. Aha, no. Teraz zbudujemy sobie
Jaki? Jakiś domek ci mieści zrobisz bibliotekę.
ten. Bo ten właśnie ma takie fajne, że masz zadania, listy. Wchodzimy do niego. Idziemy na górę. Nie tu.
Tu wejść i przywołać ducha. Ale potrzebujemy książki z biblioteki. A sprawdzimy teraz, czy jest ten list. Tym sprawdzimy po prostu. Dobra, już nie będę się przedzierała. Nie, ja mam to. Teraz jedziemy autem do dwudziestki czwartki.
A nie lepiej się teleportnąć. Można. Wyjdź na dom. Możesz wejść na dom i tam możesz wybrać i się tam teleportować.
Dobra, jedziemy.
Nie wiem, gdzieś. Muszę sobie przypomnieć.
Pojedziemy, to będzie szybko. Nie, gdzie ja pojechałam? Muszę drugą stronę. Dobra, jedziemy właśnie do tego miejsca. Tej chatki. Tam będzie czekał list pewnie. A jak nie będzie, to po prostu można samemu sobie, jak ktoś niech napisze ten list, a wy po prostu... Dobra, jeszcze tylko do tego miejsca i zaraz się z wami żegnam. Pojedziemy do tego miejsca. Dobra, koniec. W następnym filmiku wam pokażę.